Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale YouTube. Dzisiaj jestem, o zobaczcie gdzie, w salonie M-Cars przy prezentacji tego nowego motocykla, czyli B M W R tysiąc trzysta G S Adventure. Jest ze mną Marek. Marek, witam Cię serdecznie. Pierwsze wrażenia, oczywiście ja swoje opinie wyraziłem już wielokrotnie w internecie, że mi się ten pojazd nie podoba ze względu chociażby na ten zbiornik, ale Marek, pytanie do Ciebie, jak Ty to oceniasz? Wizualnie.
Wizualnie nie podoba mi się i nie będę więcej <laughs> komentował.
Ale nie, serio?
Ma pewne, ma pe, ma pewne, ma pewne szczegóły, pewne rozwiązania, które, które są fajne, tak?
Nie podoba Ci się aż tak, czy co Ci w nim nie podoba?
Które, które mogli już dawno wcześniej wprowadzić.
No.
Natomiast no, wizualnie no, ten, ten kanciasty zbiornik, te, ten plastikowe obudowy z przodu, nie wiem, lampa.
Nie podoba Ci się to, tak?
Co, co z tego, że ładnie świeci, jak jest, jak jest wizualnie brzydka.
Lampa jest brzydka, tak?
Nie pasuje w ogóle do tego motocykla.
Czyli ogólnie, yy, ogólnie wolisz dwanaście pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o wygląd, tak?
No już jest lepszy, może się dlatego, że się opatrzył, może, ale, ale w każdym razie jakoś to pasuje do, do tego czołgu, taka, taka lampa.
No właśnie, także no, zaraz wam to pokażę oczywiście w szczegółach dokładnie ten pojazd. No i sami ocencie, jak waszym zdaniem to wygląda. No cóż, no wiecie, że ja mam dwanaście pięćdziesiąt tego, ten stary model i nawet mi zależało, żeby go kupić, a nie tego. Dlatego się spieszyłem z tym zakupem, chociaż w zasadzie miałem kupować B M W dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Adventure'a, no ale po prostu nie chciałem tego modelu, bo spodziewałem się, że będzie taki, e, no może niekoniecznie taki fajny, ładny jak dwanaście pięćdziesiąt, ale oczywiście e, wygląd to kwestia gustu, o gustach się nie dyskutuje, więc może dla niektórych ten pojazd się, ten wygląd się spodoba. Mamy tutaj ramę stalową, jak widzicie, z takich płaskowników, nie wiem jak to nazwać, takich wytłoczek o stalowych, ale tutaj już ta podrama jest aluminiowa, jest dokręcana, nie jest to, nie są to rurki, no ale na pewno to zwiększa użyteczność tego motocykla. Zauważcie na mocowanie tutaj kufrów bocznych, takie z, z aluminiowe, dosyć mocno, solidnie wykonane. Reszta to jest podobnie jak w tysiąc trzysta, który już to pokazywałem, jeździłem nim oczywiście. Ten podnóżek centralny tu jest też w standardzie, tu jest ta opcja siedemset dziewiętnaście, więc też jest trochę akcentów takich o tego typu, sfrezowane, takich frezowanych, C N C i tak dalej, więc warto to pokazać. Masa jest praktycznie taka sama jak stare, tak jak starego modelu, tego mojego dwanaście pięćdziesiąt, czyli też jest dosyć duża. No jest to ciężki klamot, tak i mój zresztą, no więc no trzeba o tym pamiętać. Teraz zobaczmy na proporcje z przodu i to jest cały problem, który jak dla mnie dyskwalifikuje dla mnie ten motocykl, czyli po prostu ta lampa, której nie cierpię, nie lubię i nie podoba mi się, jest brzydka. Ale to jest oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, kwestia gustu. Kolejną sprawą według mnie, ktoś powie fajnie, bo są spacerówki, mocno odstające tutaj na boki jednak te gmole, które mogą w korkach przy przeciskaniu się między puszkami powodować ich po prostu rysowanie. No ale Teoretycznie są one o podobnej, podobnej szerokości jak te handbary. W każdym razie no tutaj jest bardzo dużo różnych elementów, w których można sobie wieszać torby. Na przykład te panele w odpowiedniej wersji mają haczyki na dodatkowe torby. Tutaj mamy zaczepy do tank, tankbaga, torby. No i też dla mnie to jest trochę dyskusyjne, dlatego że na przykład ja nie chciałbym czegoś takiego i uważam, że to powinno być opcja, a oni to robią jednak w standardzie. Tutaj również gdzieś są takie mocowania do kolejnych toreb, tu do tych kufrów bocznych i oczywiście kufer centralny. To są wszystko kufry ze sterowaniem elektrycznym. Jak widzicie, mamy te o zaślepki, czyli to te kufry będą miały w sobie prąd. I tutaj dużo osób ma bekę z tych wlotów, że tu <laughs> można sobie trzymać jakieś żarcie sobie podgrzewać. <laughs> No nieważne. W każdym razie największym takim elementem, który mnie tutaj razi, to są te właśnie panele boczne, ogólnie ten kształt zbiornika, taki e, prostokątny. Żeby to zniwelować, tutaj dodano te halogeny przeciwmgłowe, które troszeczkę mm, poprawiają wizualnie odbiór tego światła, no i też to pewnie fajnie świeci. Zaraz to spróbujemy włączyć. Szyba jest szersza, jak tysiąc trzysta. Są dodatkowe deflektory, no i są oczywiście w tej wersji te kierunkowskazy w handbarach, natomiast yy, zależy, jeżeli wybierzemy sobie pakiet enduro, to wtedy nie ma, one znikają, kierunkowskazy są mocowane tutaj. Także tak to wygląda. Yy, bardzo fajnie, że jest schowek pod siedzeniem, pokażę Wam go, w tysiąc trzysta nie było. I w końcu wrócili do regulacji wysokości kanapy w dwóch pozycjach, czego również nie było w, w zwykłym tysiąc trzysta. A jest tu z nami oczywiście szef B M W M-CARS z działu motocykli, Marek Kochan. Mareczku, powiedz mi, dzień dobry, powiedz mi, jak wygląda sytuacja, kiedy będziesz miał testówkę, zanim odpalimy ten motocykl, bo rozumiem, że się da odpalić.
Dzień dobry, cześć, witam.
Powiedz mi, kiedy testówka i kiedy klienci będą mogli odbierać pierwsze egzemplarze tego Adventure'a?
To jest taki pokaz przedpremierowy motocykla. Pierwsze egzemplarze takie na stałe w salonie planujemy mieć w listopadzie tego roku. Więc czy będzie testówka? Zależy troszkę od terminu dostawy. Wiadomo, zima do nas zawita, więc to może się wydarzyć na wiosnę przyszłego roku, dwudziestego piątego roku. Ale w tym roku jeszcze planujemy mieć tysiąc trzysta G S-a zwykłego na skrzyni automatycznej do testów. Także zapraszamy serdecznie i to będzie oczywiście wcześniej.
O, to będzie ciekawe.
Planujemy, że tak w drugiej połowie września i październiku ten motocykl już będzie do jazd. A z tego co wiem, wszyscy są ciekawi, jak ta skrzynia działa.
Super. Dokładnie. Dobra, no to odpalmy go w tej chwili. Zobaczymy, jak to brzmi. Uwaga, niech nastąpi ta wiekopomna chwila.
Wydaje mi się, że chyba lepiej brzmi na tym tłumiku jak na tym Akrapie tysiąc trzysta. Co sądzicie, lepiej brzmi czy nie na tym tysiąc, na tym Akrapie? Mi się wydaje, że ten zwykły tłumik e, daje ładniejszy dźwięk. No i kolejna rzecz, która mi się tu nie do końca podoba, to jest brak tej lampy z tyłu. No ale to już mówiłem wcześniej, zwłaszcza w tak potężnym motocyklu. Yy, fajnie byłoby, jakby jednak była. Jest miejsce na tą lampę. No jest tutaj ten, ten radar, no i no nie wiem, no sami to ocencie jak uważacie. W każdym razie te same felgi co u mnie, te, te same, yy, te same szprychy.
To jest takie bardziej...
Tutaj się nic nie zmieniło w porównaniu z dwanaście pięćdziesiąt. Jeszcze zobaczmy tu na szczegóły.
To już zależy, no ta, ta taka górna, górna, jak już wszystko możliwe z pakietami serwisowymi, z tłumikiem Akrapowiczem, automatyczną
O, ten pakiet. No i jeszcze raz zobaczmy na te, te gmole, bardzo mocno odstające na boki.
intensywna ilość.
Zobaczmy jeszcze tutaj pod tym siedzeniem pasażera co jest, i, a jest fajnie, bo jest schowek.
No, to żebym jeszcze otworzył.
W prawo musisz chyba, nie? Tak, o, w lewo, tak? O właśnie, i to jest fajne, zobaczcie jaki schoweczek kapitalny. Jak ja lubię schowki na narzędzia, na jakieś, na jakieś takie pierdołki. Fajnie, że portfel, nie portfel, coś tu wejdzie. Ładnie to zrobiono. Marek, tylko zamknij to, bo ja nie chcę wam popsuć mot-, motocykla. Kable ładnie pochowane, o to mi się podoba. Jest wszystko jak w tysiąc trzysta to jest taki nieład, a w tym zwykłym, a tutaj widzę, że to pouporządkowali trochę. O i regulację mamy, proszę bardzo, siedzenia. Taką samą jak w dwanaście pięćdziesiąt, identyczna.
Dostępny.
O, akumulator jak łatwo dostępny, litowo-jonowy, proszę bardzo.
Więc to jest całkiem fajne.
Bardzo fajnie pod siedzeniem, nawet łatwiej jak u nas.
Litowo-jonowy, czyli można wsadzić normalny, bo jest bez miejsca.
Nie, nie wejdzie ci normalny.
Nie wiem, czy się zmieści.
Jest za, to jest za mały akumulator.
Tu jest takie dość
Zobacz, to jest malutki akumulator, nie ma,
No i no, odtąd
wąskie.
nie wiem czy taki... Do...
dotąd, no to mi się chyba no, standardowy rozmiar.
Zwykły, zwykły jest trochę chyba większy.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Co my tu mamy jeszcze? O, właśnie, bardzo istotna różnica. Czy tu jest, yy, tu jest chyba wlew oleju, zdaje się. Bo jak widać tutaj na silniku już nie mamy na głowicy tego korka wlewu, tylko jest tutaj. O, tu mamy możliwość kontroli poziomu oleju w silniku. Duży, takie, taka skala, nie już nie oczko, tylko taka skala. No oświetlenie sprawdźmy, no to świeci to, no teraz, no fajnie, poszerza trochę ten motor i o to chodzi chyba, żeby był, był lepiej widoczny. No kierunkowskazy naprawdę potęga, z przodu potęga. No i z tyłu mi brakuje tej lampy, czemu oni tej lampy tu nie dali? O matko. Marek, tu trzeba będzie coś od Chińczyka, jakąś lampę dokupić. Z tyłu. <laughs> No dziwnie to wygląda. No. Ta, patrz, no taka, taka wiesz, no jakby tu coś po prostu urwali, odjęli z tego, no. No ale za to moco, moc...
Mało przynajmniej schowali pod
No pałąk ładnie, tutaj po, jest skrócony ten w ogóle ten tył. Zobacz. Ale dla mnie to i tak cały czas brakuje tu proporcji. No a tu jeszcze zobaczcie, stelaż do kufra centralnego jest pływający, także on się tu przesuwa specjalnie podczas jazdy. Marek, no i co? Jak byś to... Jak ci się podoba? Oszalałeś na punkcie tego? Yy...
Z tej, z tej pozycji mi się podoba, to jest wszystko fajnie, tylko gorzej, tylko gorzej jak jest yy, z zewnątrz, z przodu.
Siadaj na nim, zobaczymy, jak się siedzi. Siadaj!
Ustawiony w ten tryb, w ten tryb automatyczny.
Można poprosić o szybę nas do samej góry?
Teraz w tym położeniu na światło byłby.
O. No szyba większa jak w tym tysiąc trzysta i szersza. A jak ci się podoba schowek tutaj na ten, na ten telefon? Pokażmy go. Eee, tak.
No jest schowek, jest ładowarka tutaj.
Zmieści się twój telefon tu? Zmieści się? Sprawdźmy.
No zobaczmy, sześć, sześć cali.
Ty masz takiego byka wielkiego. Co ty masz? S dwadzieścia trzy Ultra?
Nie zmieści.
Nie zmieści się. Uuu, czyli duży dwadzieścia dwa Ultra.
dwadzieścia dwa ultra.
No taki duży smartfon nie wchodzi. Także lipa. Marek, no i teraz jeszcze powiedz mi, bo wiem, że masz jakieś krytyczne uwagi na temat wyświetlacza G S. Powiedz nam, o co chodzi.
O co chodzi? O to chodzi, że wszelkie dane, które na przykład kilometry, paliwo, temperatura, powinno być wyświetlone jednocześnie, a nie żeby klikać i to jednym przyciskiem się klika, jak się przeskoczy to, co się chce, no to trzeba klikać, yy, znowu szukać tego, co się potrzebuje.
Tym. Czy,
I w tym momencie i w czasie jazdy ja robię dwieście trzysta metrów, nim yy, patrząc na ekran, a nie patrząc na drogę.
czyli uważasz, że tutaj powinny być na tym wyświetlaczu u góry wszystkie te parametry?
Powinny być... Jest tyle miejsca, temperatura może być, stan paliwa, kilometry, nic więcej nie potrzeba.
Tak.
Trzy, trzy rzeczy, a jest tylko jedno do wyboru. Tym bardziej, że temperatury też tu nie ma, trzeba wchodzić w menu, w mój, mój pojazd i dopiero wtedy jest temperatura.
No wiem. Tak.
Jest piękny obrazek, kuźwa, a nie ma obrotomierza. Więc, więc <laughs>
No tak. Czyli brakuje ci, inaczej mówiąc, wolałbyś, żeby to było wszystko na jednym oknie, tak na przykład jest w nowym, w nowym Suzuki G S X S tysiąc G X.
mają inne firmy, Ducati,
Pamiętasz? Oglądałeś ten motor i podobało ci się to.
nowym Suzuki, Honda, Ducati, Chińczyki za, za dwadzieścia parę tysięcy to mają, a, a motocykl za sto czterdzieści niestety nie ma.
Czyli uważasz to za wadę. Uważasz to za wadę.
Uważam to, że, że to jest wkurzające na dłuższą metę.
A powiedz mi, jak ci jeszcze podobają te haczyki, te mocowania tego?
No to akurat nie przeszkadza.
Nie przeszkadza ci.
Jest, no jest, tak? No także to, to no cóż, to jest cały, cały design, tak? Nie, nie przeszkadza, wszystko w tym momencie, w tej pozycji jest wszystko ok. Jedyny, jedyny minus to jest ta lampa, tak? Znaczy minus w sensie wizualnym dla mnie.
No i dobra, drodzy widzowie, także chyba tyle tej prezentacji, tak na szybko. Oczywiście jak tylko się pojawi testówka, będę nią jeździł w pierwszej kolejności. Natomiast z tego, co mówił Marek, jak słyszeliście, mają mieć tysiąc trzysta z tą półautomatyczną skrzynią biegów, także jestem bardzo ciekaw, jak to działa i na pewno będę tą w pierwszej kolejności testował. Natomiast oczywiście Adventurem się przejadę. Czy mnie ten motocykl urzekł, bo pytaliście to w komentarzach? Nie. Czy mi się podoba? Też nie. Wolę dwanaście pięćdziesiąt, dlatego cieszę się, że mam dwanaście pięćdziesiąt. Także tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmu. Cześć!